Prezentowany egzemplarz jest sterowany za pomocą komputera ARAG Bravo sto osiemdziesiąt. W swoich opryskiwaczach firma JAR-MET montuje włoskie pompy firmy Udor. Prezentowany JAR-MET BIANCO Line ma pojemność tysiąc pięćset litrów. Belka w tym konkretnym egzemplarzu jest w wersji ocynkowanej. JAR-MET BIANCO Line w standardzie posiada zbiornik trzykomorowy. Opryskiwacze firmy JAR-MET mogą zostać doposażone w rozwadniacz boczny firmy ARAG. Dostęp do górnego rozwadniacza zapewniają nam wygodne schody. Opryskiwacz może zostać wyposażony w dyszel skrętny.